Witam bardzo serdecznie. Dziś jesteśmy w Stargardzie po to, aby wręczyć nowiutki tablet Samuelowi. Samuel to ośmioletni chłopiec, który ma czterokończynowe porażenie mózgowe dziecięce i jednym z jego schorzeń jest to, że nie mówi. Nie mówi, nie jest w stanie komunikować się ze swoją rodziną. Natomiast dzięki nowoczesnej technologii, tabletowi do komunikacji alternatywnej, dzisiaj zobaczycie, jak Samuel będzie w stanie się komunikować z otoczeniem. Zapraszam. No dobra.
Proszę bardzo.
No. Monika Minkiewicz.
No.
czternastego stycznia nawet sprawdziłam, zobaczyłam, że napisała Pani maila do nas. To był pierwszy taki kontakt, gdzie napisała Pani, że proszą Państwo o pomoc, ponieważ Samuel potrzebuje leczenia, rehabilitacji. Co skłoniło Panią do kontaktu akurat z nami?
Um, zobaczyłam, jak pomagacie innemu dziecku w zebraniu e, funduszy na sprzęt, a, a ponieważ nasza zbiórka szła bardzo, bardzo powoli, a zbiórka, na której zbieramy na leczenie, na rehabilitację, a więc było wiadomo, że nie wyrobimy się do września, a Samuel od września zaczyna klasę pierwszą e, za pomocą platformy edukacyjnej. Na ile oczywiście było to możliwe, korzystaliśmy z niej. E, no jednak tutaj teraz e, z, z neurotabletem będzie nam dużo łatwiej pewne rzeczy wdrożyć.
Mhm. Czyli jest Pani już w stanie powiedzieć, co Samuel lubi, czego nie lubi, czego potrzebuje. W jakiś sposób udaje się to rozpoznawać w tej chwili.
Tak, no Samuel uwielbia pojazdy, zwierzęta, różne odgłosy, <clears throat> ptaki. To są takie rzeczy, które przykuwają jego uwagę.
Jeśli chodzi o taką codzienność, jak wygląda taki Państwa dzień z Samuelem typowy? Jak, nie wiem, wyglądają kwestie wyjść w ogóle z domu, jakichś spacerów?
Spacery rzadko, dlatego że cały nasz czas właściwie to jest rehabilitacja. Zobacz sami. Spróbuję Cię tutaj nakierować, żebyś widział. Oczywiście Twoja lewa ręka jest bardziej sprawna. O, chodź, spróbujemy włączyć teraz tutaj. Rozpocznij.
Policz kropki i wskaż ich liczbę.
Wow. Zobacz sami. Brawo.
O, to już.
Cieszysz się? Udało Ci się. Słyszałeś ten dźwięk? Ty go znasz.
Skala samopoczucia, spróbujmy.
O.
Samuel, powiedz nam, jak się czujesz?
O.
Czy Samuel czuje się dzisiaj dobrze? Tak, dobrze się czujesz? No to zaznaczamy tutaj, chyba na skali dziesiątkę zaznaczamy.
Jak Pani myśli, jak teraz się e, zmieni sytuacja, Państwa życie? Jakie plany w ogóle na najbliższe tygodnie czy miesiące?
No, przede wszystkim cały czas zbieramy jeszcze na różne wyjazdy na turnusy. Chcielibyśmy też wziąć udział w terapii E M O S T trzy, ale to jeszcze troszeczkę musimy dozbierać tych pieniędzy. Natomiast no, ten neurotablet nam bardzo ułatwi życie z Samuelem i komunikację z nim, także bardzo się cieszymy i bardzo dziękujemy fundacji, że wsparła nas w tej zbiórce i muszę przyznać, że to była jedna z, z takich szybszych zbiórek, na których bardzo szybko, w krótkim czasie udało się zebrać fundusze.